Witam serdecznie, z tej strony Dominika z Mini Gospodarstwo Żukowskich, a w dzisiejszym odcinku pokażę Państwu, jak sadzimy naszą fasolkę szparagową z rozsady. Zapraszam do oglądania. Pokrótce opowiem, jaką fasolkę sadzimy, dlaczego z rozsady i no po prostu o co w tym wszystkim chodzi. Mianowicie mamy odmianę złotą saksę wysiewaną w skrzyneczki na rozsadę. Mamy również tą samą fasolkę wysianą już do gruntu. Także zapraszam, zobaczymy. Chcę po prostu przyspieszyć ten proces kwitnienia i tak dalej, więc sami Państwo rozumiecie. No, zależy nam na szybkich zbiorach, więc pokażę zaraz, jak nasza fasolka się już prezentuje. Ta fasolka prezentuje się w ten sposób. Widać, że już tam dolne liście zaczynają pomału żółknąć. No niestety. Czekaliśmy na ciepłe noce. No i mamy już te ciepłe noce, więc mam nadzieję, że jak ją wysadzę teraz do gruntu, to będzie wszystko fajnie. Nic nie stanie się z nią, więc zobaczymy. Zapraszam do oglądania. Pokrótce pokażę Państwu, gdzie będziemy ją sadzić, jak to mniej więcej będzie wyglądać. Powiem tylko, że musimy jeszcze przygotować częściowo pole, ponieważ jest jakby przeagregowane, przeglebogryzowane, tylko że chcemy zrobić po dwa rzędy, więc jakby jak w przypadku papryki czy właśnie selera, będę po prostu robiła międzyrzędzia obredlaczem do ziemniaków, bo po prostu w ten sposób będzie nam najprościej potem opielać to opielaczem, także no sami zobaczcie, jak to będzie wszystko wyglądało. Tutaj mamy paprykę. Jak może ktoś już oglądał filmik z sadzenia papryki, jak nie, to zapraszam. A tuż obok dwa przejazdy, są trzy przejazdy właściwie zrobione już agregatem, właśnie pod fasolkę szparagową. Także no, zabieram się do pracy i wsiadam w ciągnik i jadę, że tak powiem, przygotowuję tutaj te międzyrządki. No i zobaczcie sami, jak to wszystko wygląda. Mam już przygotowane. Zaraz Państwu pokażę, jak to się prezentuje i o co mi dokładnie chodziło. Tak się to prezentuje, o to mi chodziło. Tutaj mamy podzielone teraz na dwa rządki, żeby po dwóch stronach wsadzać tą oto fasolkę szparagową. Także, no co, bierzemy się do pracy. Standardowo muszę przynieść tutaj całą tą fasolkę, rozsadę, porozkładać sobie po grządkach. No i jedziemy z tą fasolą.
Zobaczcie sami, ta fasolka już praktycznie kwitnie. Tu ma już zawiązki kwiatów, więc jeszcze troszeczkę i niedługo będziemy mieli świeżą fasolkę szparagową, także naprawdę.
Fasolki jest 12 skrzyneczek. Idę po mój stołeczek i zaczynamy sadzić.
No to co? Zakasam rękawiczki. No i jedziemy z tym sadzeniem. Także standardowo mamy tutaj ten, nie wiem w sumie jak to się nazywa, wykrawacz? Nie wiem, sadzi się tym bardzo fajnie różne sadzoneczki, więc naprawdę kto szukał czy coś, polecam serdecznie. Kosztuje niedużo, a bardzo ułatwia pracę. Także co, rękawiczki standardowo, bo potem pełno pod paznokciami tego wszystkiego. W sumie to mi nie przeszkadza, ale wiecie, o, potem człowiek nie może ich doczyścić, tych rąk. No nic, zaczynamy sadzenie. Ale grzeje słoneczko, aż normalnie jak nałożyłam rękawiczki, to czuję, że parzy. No w każdym razie zacznijmy, skupmy się na tej fasolce. Ja myślę, że ogólnie będę ją próbowała sadzić, na przykład tak o, po 4 sztuki. Nie wiem, jeszcze nigdy tak nie sadziłam fasolki z rozsady. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie. No widać, że ładnie odchodzą korzonki, nie będzie problemu z tym, że coś tam się porwie. Ale jak takie małe będą, to też wrzucę to. Po prostu może akurat urosną. No cóż, zobaczymy, jak to będzie szło. Kawałek jeszcze się przesunę, bo widzę, że źle zaczynam. Także podążajcie za mną. O, ciach. I tak. Zaczynamy sadzenie. Pierwsza kubka. Ciach do gruntu. Także potem może jeszcze podsypię je obornikiem granulowanym. Ale na razie skończył mi się, więc jakby jak pojadę sobie do miasta, zakupię, to wtedy podsypię. Wiadomo, po całym sadzeniu standardowo podlewanko, bo wiadomo, że roślina teraz ma taki szok, a poza tym jest bardzo ciepło, więc przypuszczam, że no to dla niej może być też takim lekkim szokiem. Chociaż ona w sumie wyszła ze szklarni, ale no wiadomo, naruszamy trochę te korzenie mimo wszystko. Także no, będziemy właśnie w taki sposób sadzić. Myślę, że to nawet całkiem dobrze wygląda. To co, zaczynamy. Będę sadziła raczej co tak, nie wiem, tak na oko w sumie, nie tego. Może będę korzystała po prostu z tej oto mojej, żeby w miarę równo było, sadzarki.
<laughs> Nie wiem w sumie, jak to nazwać. No tak myślę, że tak będzie ok. Także zobaczymy się za chwilę, jak już coś tam posadzę. Patrzcie, sadźcie razem ze mną. Jak widzicie, część fasolki za mną. Wygląda to już całkiem nawet ładnie. Posadzone. Także no, lecimy dalej. Zostało jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem skrzyneczek, także lecimy z tym. Fasolka już jest cała wysadzona. Zostały nam tylko 10 skrzynek fasolki, która jest jeszcze troszkę mniejsza. Także na dzisiaj to już koniec sadzenia. Będziemy jeszcze tylko podlewać, bo tu Antoś troszeczkę podlewał, ale potrzeba jeszcze trochę wody, więc zobaczcie, jak to się już prezentuje. Tak to wygląda. Tyle wyszło tej fasolki, nie wyszedł cały rząd i tylko wyszło półtora, więc w sumie nawet spoko, bo tutaj dostawimy jeszcze tą fasolkę, która jeszcze rośnie w skrzyneczkach, więc no na dzisiaj to chyba będzie koniec sadzenia. Także idziemy podlewać. Także dziękuję za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że się Wam podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, może jakiś komentarz i zasubskrybujcie nasz kanał. Polubcie nas także na Facebooku. Do zobaczyska. Cześć!
Cześć.